Siemaneczko. Jakiś kurwa odcinek Gotuj z Pato bym zrobił. Pato coś zgłodniał. Kurwa, jak tu czysto. A, najpierw to jeszcze pozdrowię. Normalnie, Ecika z Klewe i Gryzaka pozdrawiam. No. I na tym się skończyły pozdrowienia. Co my tu mamy dobrego do jedzenia? Cebula po śledziach, 3 parówki i kurwa zgnite kurczaki. No to kurwa zajrzymy w zamrażalce, co mamy dobrego. O jest! Zmrożona wódeczka, nie za wiele. No ale zawsze jakiś obiadek. Chyba że ugotuję makaron w czajniku. Kurwa się zacięło. No tam trochę zostało, kurwa, to może się nada jeszcze do zjedzenia, kurwa. Kurwa, nie wygląda źle. Kurwa, trochę przypalony trochę. O. Kurwa, normalnie, kurwa. Dobra, już się najadłem. Trzeba popić. Normalnie, kurwa. Kurwa, trzeba tu ogarnąć tą melinę. O, nawet kurwa pół amareny zostało. To z głodu nie umrę, kurwa. No. Normalnie, kurwa. Kurwa gotował, kurwa. Nie jestem, kurwa, kucharzem, żebym, kurwa, gotował. No. To jest, kurwa, jedzenie. Wódka lepsza od chleba, bo gryźć nie trzeba. No. Pyszne, kurwa. Dobra. Normalnie. Pato Coach wszystkich serdecznie pozdrawia. Elo. Gdzie jest, kurwa, Koko?